Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku taką oto prostą chustę. Chusta ta jest wykonana takim wzorem siatkowym. Jest bardzo prosta do wykonania i bardzo ładnie wygląda. I tak, do wykonania tej chusty potrzebne mi będą dowolny kolor włóczki. Ja w tym wypadku wybrałam kolor fioletowy. Oprócz tego potrzebuję nożyczki, igłę z grubym oczkiem, licznik rzędów, a także szydełko o rozmiarze trzy i pół milimetra. Rozpoczynam od zrobienia magicznego kółka. Jak już mam magiczne kółko, to robię pierwszy rząd. Wygląda on następująco, że robię trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa i trzy. Następnie robię słupek, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wbijam się w środek magicznego kółka, chwytam włóczkę, przeciągam pod magicznym kółkiem, mam trzy pętelki na szydełku i znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie kolejne pętelki. I mam zrobiony słupek. Następnie robię pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz w magicznym kółku robię dwa słupki. Czyli znowu nabieram włóczkę na szydełko, wbijam się w magiczne kółko, chwytam włóczkę, przeciągam pod magicznym kółkiem. Mam trzy pętelki na szydełku i znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam włóczkę i przeciągam przez kolejne dwie pętelki. I jeszcze jeden słupek i mam zrobiony pierwszy rząd. Teraz zamykam magiczne kółko. Biorę tę końcówkę i ją ciągnę.
Mam pierwszy rząd. Przechodzę do drugiego rzędu. Robię trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy. Przekręcam robótkę i teraz wbijam się w czwarte oczko od szydełka. jeden, dwa, trzy, cztery. To oczko, czyli nad ten słupek kolejny i robię słupek. Jeszcze raz. jeden, dwa, trzy, cztery. To oczko się wbijam i robię słupek. Teraz robię pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz zrobię jeden półsłupek na tym łańcuszku, czyli łączę ten łańcuszek z tym łańcuszkiem. Wbijam się pod łańcuszek, chwytam włóczkę, przeciągam pod łańcuszkiem, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę i przeciągam przez te dwie pętelki. I mam półsłupek. Następnie robię pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz wbijam się tu nad ten łańcuszek pierwszy z trzech oczek, który zrobiłam i zrobię w nim dwa, zrobię nad nim dwa słupki. Czyli nabieram włóczkę i teraz tak, nie, widzicie, tu mam słupek i teraz nie wbijam się tutaj, w ten, nad ten pierwszy słupek, tylko wbijam się obocznie i robię słupek. I jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mam już zrobione dwa rzędy. Następnie przechodzę do trzeciego rzędu i robię znowu trzy oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy. Przekręcam robótkę i w czwartym oczku od szydełka robię słupek. jeden, dwa, trzy, cztery. W tym oczku robię słupek. Następnie robię pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I ten łańcuszek teraz łączę tu z tym łańcuszkiem, półsłupkiem, czyli znowu wbijam się pod łańcuszek i robię półsłupek. Następnie znowu robię pięć oczek łańcuszka.
I ten łańcuszek łączę z tym łańcuszkiem półsłupkiem. I na koniec jeszcze raz robię pięć oczek łańcuszka. I wbijam się na ten łańcuszek pierwszy z poprzedniego rzędu i robię w nim, czyli nie tutaj, tylko się wbijam tutaj, obok, obok, nie wbijam się nad słupek, tylko obok tego słupka i robię dwa słupki. Jeden i drugi. Mam już zrobione trzy rzędy. Przechodzę do czwartego. Teraz te rzędy wszystkie będą już mi się powtarzały, czyli trzy oczka łańcuszka. W czwartym oczku od szydełka robię słupek, pięć oczek łańcuszka, łączę łańcuszek z tym łańcuszkiem, półsłupkiem i znowu pięć oczek łańcuszka. Przechodzę na ten łańcuszek i łączę go z tym łańcuszkiem, półsłupkiem i znowu pięć oczek łańcuszka i tu z kolejnym łańcuszkiem go łączę półsłupkiem i znowu pięć oczek łańcuszka i tu nad tym słupkiem, nad tym słupkiem, który był łańcuszkiem z trzech oczek w poprzednim rzędzie, robię dwa słupki na koniec. Mam już skończony czwarty rząd. I teraz jeszcze zrobię piąty rząd, czyli tak jak wspominałam, zaczyna się identycznie. Trzy oczka łańcuszka, przekręcam robótkę, słupek w czwartym oczku od łańcusz, od szydełka, pięć oczek łańcuszka i łączę tu z tym łańcuszkiem, półsłupkiem. I teraz tutaj muszę robić znowu te łańcuszki po pięć oczek i łączyć je tutaj z tymi łańcuszkami tutaj z poprzedniego rzędu.
I na końcu robię dwa słupki. Mam już zrobiony piąty rząd. Teraz przechodzę do zrobienia kolejnych rzędów. Ja moją chustę zrobię do rzędu sześćdziesiątego czwartego, czyli nadal pozostaje mi do zrobienia pięćdziesiąt dziewięć rzędów. I jak już wspomniałam, te rzędy się powtarzają, czyli na początku zawsze jest trzy oczka łańcuszka, następnie jeden słupek w czwartym oczku od szydełka i następnie są łańcuszki po pięć oczek łączone z tymi łańcuszkami z poprzedniego rzędu półsłupkami. I oczywiście i na końcu, po ostatnim łańcuszku, należy zrobić tu w ostatnim oczku tego rzędu dwa słupki. I tak jak wspomniałam, ja robię do rzędu sześćdziesiątego czwartego. Wy możecie zrobić tą chustę do takiej wielkości, jaka Wam będzie odpowiadała. Można zrobić trochę mniejszą, trochę większą. To już wszystko zależy od nas samych. Wykonałam już sześćdziesiąt cztery rzędy. Tak wygląda moja chusta w tej chwili. I teraz ten ostatni rząd będzie troszkę inny. Niewiele będzie się różnił. Rozpoczynam go od jednego oczka łańcuszka, przekręcam robótkę. W drugim oczku od łańcuszka robię słup, półsłupek, czyli wbijam się pod oczko i robię półsłupek. I teraz robię cztery oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery i dołączam półsłupkiem. I znowu cztery oczka łańcuszka, trzy i cztery i dołączam półsłupkiem do poprzedniego łańcuszka z poprzedniego rzędu. I znowu cztery oczka łańcuszka i znowu dołączam półsłupkiem do łańcuszka z poprzedniego rzędu. I tak robię aż do końca.
I tu na samym końcu dołączam tu nad tym ostatnim słupkiem, czyli nad tym łańcuszkiem z poprzedniego rzędu, półsłupkiem dołączam ten łańcuszek. I zakończam robótkę, przekładam włóczkę pod pętelką, ucinam. I teraz tutaj tę końcówkę wszyję w chustę i jeszcze tutaj tę drugą, którą, gdzie tutaj miałam magiczne kółko, i też tę końcówkę wszyję. I mam już gotową moją chustę.